Rolnik szukarzony dostarcza emocji już ósmym sezonem. Czestniczka, która wzbudza najwięcej kontrowersji od samego początku jest Kamila Boś. Kobieta nie zdobyła sympatii widzów przez nadmierne analizowanie sytuacji i zachowanie, jakby w ogóle nie była zadowolona z decyzji o udziale w programie. Nie zawsze tak było. Piękna rolniczka. Nazywana Królową Pieczarek, po emisji zerowego odcinka otrzymała najwięcej listów w historii programu. Młoda kobieta zachwyciła elegancją oraz silnym charakterem i do gospodarstwa zaprosiła trzech kandydatów Tomasza, Adama oraz Kamila. Reklama z każdym kolejnym odcinkiem czar wokół dziewczyny pryskał. Na oczach widzów okazało się, że rolniczka analizuje każdy, najdrobniejszy gest i słowo wypowiedziane przez uczestników programu. Janek Ekspresowo został odesłany do domu, mimo tego, że był faworytem widzów. Chłopak miał odpaść z programu z powodu swojej nadmiernej szczerości. Po paru pierwszych randkach wszyscy byli pewni, że ostateczny wybór padnie na tomka. Kamila jednak poszła za sugestią ojca i zdecydowała się na Adama. Ostatni odcinek pokazał niestety, że żaden z chłopaków nie może liczyć na serce pięknej rolniczki. Co się stało? W programie Kamila odwiedziła Adama w jego rodzinnej miejscowości, żeby sprawdzić, jak chłopak zachowuje się na co dzień. Pa spędziła trochę czasu sam na sam, więc Kamila znów poprosiła Adama o poważną rozmowę. Tym razem nie spodobało jej się, że chłopak wykazuje za mało zainteresowania tym, co ona ma do powiedzenia. Jej zdaniem, Adam lubi opowiadać o sobie. Dziewczyna w końcu zdecydowała się na poważne kroki. W ostatnim odcinku podziękowała Adamowi za spotkania. Wówczas szczerze wyznała, że w ogóle nie czuje zauroczenia. Chłopak przyjął to zaskakująco spokojnie, a nawet sam przyznał: Na jej miejscu postąpiłby pewnie podobnie. Na koniec Adam życzył kobiecie znalezienia prawdziwej miłości. Myślicie, że Kamila faktycznie może być zbyt wybredna? Zobacz też niedzielski kwarantanna dla podróżnych z każdego kraju, w którym wykryto wariant Omicron i man zdradza przepis na maseczkę, której zawdzięcza młodość Dorota Gardias szczerze o walce z nowotworem, przygasłam.